Gdy skończy się mecz, kiedy dziennikarze zadadzą już wszystkie pytania, wówczas do szatni wchodzimy my. Szatnia Akademików. To miejsce nie tylko na wnikliwą analizę zwycięstw i porażek AZS-u Uniwersytetu Zielonogórskiego. Pytać będziemy o wszystko.
Dzień dobry, witamy w Szatni Akademików. Dzisiaj o tenisie stołowym porozmawiamy sobie przed majówką. Część drużyn już zakończyła swoje sezony i właśnie w tym gronie są tenisiści stołowi AZS-u Uniwersytetu Zielonogórskiego. Prędzej skończyli zmagania w drugiej lidze, a następnie zagrali w finale Akademickich Mistrzostw Polski, skąd przywieźli brązowy medal w kategorii uniwersytetów. O tym sukcesie porozmawiamy wspólnie z naszymi gośćmi. Mateusz Żelengowski, witam, i Mikołaj Stodolica.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witajcie panowie bardzo serdecznie, dobrze was widzieć. Medali nie macie, ale widzowie, słuchacze nam uwierzą na słowo, że brązowe medale zdobyliście w kategorii uniwersytetów. Jak postrzegacie, no właśnie, sukces, czy jakiś źdźbło niedosytu jest, jak na to patrzycie?
Znaczy uważam, że przy tak dużej konkurencji, przy tak dobrym poziomie i wiadomo, że każdy może tak powiedzieć, ale myślę, że przy dosyć nieszczęśliwym losowaniu, myślę, że brąz w kategorii uniwersytetów klasycznych to naprawdę, naprawdę wielki sukces.
Wyciśnięta jak cytryna, można powiedzieć, ta możliwość medalu.
Zdecydowanie.
Mikołaj, jak ty patrzysz na to wasze ampowe granie i też dorzućmy tutaj pytanie, czy byli? No byli. Byli też czołowi zawodnicy, można powiedzieć, polscy, jeżeli chodzi o tenis stołowy.
Tak, zdecydowanie. Nawet miałem przyjemność zagrać z jednym z nich, z Jakubem Dyjasem. No, olbrzymia tak naprawdę szansa dla mnie i jestem bardzo zadowolony, że miałem taką okazję. Jeśli chodzi o ampy, no to jeszcze z nieobecnym tutaj Kubą Leśniewskim uważam, że też daliśmy z siebie 100%. Te mecze, które powinniśmy wygrać, uważam, że wygraliśmy. Tak naprawdę z ostrym pazurem wskoczyliśmy na przeciwników. Łącznie z Mateuszem, który, trzeba powiedzieć wprost, no, zrobił największą robotę tak naprawdę.
A Mateusz na co dzień nie gra w ligowym zespole AZS-u Uniwersytetu Zielonogórskiego, to dopowiedzmy. Będziemy pytać, czy ten status się zmieni, ale to za chwilę. Najpierw jeszcze dopytam was o poziom tych mistrzostw, bo skoro są tacy zawodnicy, jak wspominacie, jak chociażby Jakub Dyjas, to już same te nazwiska dodają powagi imprezie. Mateusz.
Tak, oczywiście. Znaczy na tych zawodach mierzyłem się z wieloma zawodnikami, z którymi także grałem w obecnym sezonie pierwszej ligi i myślę, że też poziom wykraczał poza pierwszą ligę. Tak jak tu wspominaliśmy, Jakub Dyjas, Patryk Zatówka, Damian Wenderlich, zawodnicy, którzy tak naprawdę z sezonu na sezon cały czas występują w Ekstraklasie. No, myślę, że te mecze z tymi zawodnikami, czy to z uczelnią z Warszawy, czy z Politechniką Gdańską, pokazały nam, że Potrafimy rywalizować z takimi zawodnikami, gdyż te drużyny były naszpikowane zawodnikami jednak z pierwszej ligi czy to też ekstraklasy.
To dobrze dla tego sportu i dla ampów, że tacy zawodnicy decydują się zagrać chyba, bo zawodnicy z niższych lig też mają możliwość konfrontacji z nimi, prawda?
Dokładnie. Ja miałem możliwość zagrać z niektórymi zawodnikami z pierwszej ligi. Niestety nie udało mi się wygrać, aczkolwiek miałem okazję właśnie się sprawdzić, zobaczyć, na jakim poziomie jestem obecnie. Nawet udało mi się nawiązać walkę z panem Adamem Doszem, który na co dzień występuje w pierwszej lidze północnej i ma tam najlepszą skuteczność. Prawie udało mi się wygrać drugiego seta. Uważam, że zagrałem bardzo dobry mecz wtedy, mimo tej przegranej, no to jestem z siebie zadowolony, że chociażby mam możliwość nawiązać nawet walkę. Musiał się naprawdę, uważam, ze mną skupić, więc.
Też bardzo doświadczony, też ograny, także na superligowych parkietach zawodnik. Takich zawodników doświadczonych, którzy schodzą szczebelek albo nawet dwa szczebelki, to już zmierzając do naszych drugoligowych tutaj zmagań, też już nie brakuje, prawda? Mikołaj, ty, no nie boję się powiedzieć, byłeś hegemonem. 11-1, 11 zwycięstw, jedna porażka. Kapitalny bilans indywidualny w tej drugiej lidze. W drugiej lidze, w której AZS uplasował się na 5. miejscu. Zanim o sobie, to najpierw o drużynie. Jak oceniacie ten sezon?
Uważam, że to był bardzo dobry sezon. Tak naprawdę wszystkie chłopaki starały się dawać z siebie 100%, co też bardzo istotne, uczestniczyliśmy właśnie w treningach i naprawdę zostawialiśmy tam też serce. Jeśli chodzi o ligę, no to bardzo się skupialiśmy tak naprawdę. Była jedność w drużynie, co też jest, uważam, bardzo istotne. Każdy siebie mocno wspierał. To też jednak pomaga osiągać takie inne, a nie inne rezultaty.
Mateusz się przysłuchuje, bo ja tak trochę tę kaskadę tych zawodników schodzących wywołałem, ale w kontekście także pierwszej ligi, w której ty grałeś, faktycznie ten poziom, gdzie nie wszyscy łapią się do Superligi, także gdzieś widać i w pierwszej, i w drugiej lidze dobrych, doświadczonych, zaprawionych w bojach zawodników.
Tak, oczywiście. No, my przed sezonem u nas w drużynie w KS Darz Boże Karniszewice oczekiwaliśmy może na miejsce w pierwszej czwórce, może na miejsce nawet na pozycjach barażowych. Jednakże ten sezon nas bardzo zweryfikował pod kątem tego, że liga była bardzo wyrównana, to znaczy każda drużyna tak naprawdę walczyła o utrzymanie na dole, poza Poltarexem Pogoń Lębork. I muszę przyznać, że był to najcięższy sezon dla mnie w trakcie całej mojej kariery pierwszoligowej, więc myślę, że ten poziom bardzo, bardzo się przesuwa, jednakże przychodzi dużo zawodników z zagranicy do Ekstraklasy, co automatycznie zwiększa poziom w pierwszej i w drugiej lidze.
No właśnie, w tej drugiej lidze też znanych nazwisk nie brakuje. Trener Daniel Bobek się trochę tutaj biczował, że gdyby on grał lepiej, to AZS byłby jeszcze wyżej. Skończyło się 5. miejscem. Można było coś więcej tam jeszcze szarpnąć?
Myślę, że bardzo ciężko mimo wszystko. Jednak też uważam, że ja musiałbym trochę więcej meczy powygrywać, mimo że uważam, że to był bardzo dobry sezon w moim wykonaniu. Jednak dało się inne mecze wygrać z jednym zawodnikiem, który też nie jeden sezon spędził w pierwszej lidze. Prowadziłem 10-8 w piątym secie, czyli miałem dwie piłki meczowe, no i niestety mecz ten udało mi się. Niestety ten mecz przegrałem.
Któż to był?
To był pan Jacek Nowokuński.
A, no tak, były zawodnik ZKS-u Palmiarni Zielona Góra.
Tak, dokładnie.
Chociażby.
Jestem dumny, że udało mi się nawiązać tak równą walkę, aczkolwiek no niedosyt olbrzymi pozostaje mimo wszystko.
Dużo pokory, Mikołaju, w tobie. Ja jednak będę tutaj zalecał, żeby mieć też świadomość własnej wartości, bo ona też się w tych rankingach drugoligowych odbijała jak najbardziej. No i też raz jeszcze odwołam się do trenera Daniela Bobka, który mówi, że jakby był z nami Mateusz Żelengowski, to moglibyśmy walczyć o coś więcej. To czy Mateusz będzie z AZS-em w przyszłym sezonie, żeby walczyć o coś więcej?
Ciężko mi tak powiedzieć oczywiście na antenie. Prowadzimy rozmowy. Ja też myślę cały czas, co zrobić z przyszłym sezonem. Tak jak mówię, prowadzimy rozmowy. Myślę, że byłoby to dla mnie bardzo, bardzo miły powrót do AZS-u, bo po bodajże, sam nie wiem, już 7 albo 6 latach grania poza uniwersytetem. Tak jak mówię, będziemy rozmawiać i liczę, że na pewno jak nie w tym sezonie, to wrócę w którymś.
Mikołaj, a ty zostajesz? Jakie plany ty masz, jeżeli chodzi o AZS? Bo to też ta giełda transferowa już rozkręca się na dobre właściwie.
Ja tutaj czuję się jak ryba w wodzie tak naprawdę, więc nie myślę nawet o żadnym transferze. Jeśli Uniwersytet Zielonogórski będzie zainteresowany przedłużeniem kontraktu ze mną, to będę bardzo zadowolony, ze względu chociażby na warunki treningowe, które tutaj są <laughs> dla mnie wprost magiczne. Mieszkam w akademiku i mogę tak naprawdę w jednym budynku mam salę i świetnych zawodników chociażby.
Czyli nawet obuwia zmiennego nie potrzebujesz de facto.
<laughs> Tak, mogę sobie w klapkach pójść na salę. <laughs> Oczywiście na sali już w butach sportowych, tak?
No bo można kontuzji doznać w klapkach, prawda?
Dokładnie. Świetnie też uważam prowadzi treningi pan Daniel Bobek. Narzuca ćwiczenia takie, które pomagają mi się rozwijać. Widzi, które strony, które uderzenia są słabsze w moim przypadku i dostosowuje ćwiczenia w taki sposób, abym te słabsze strony rozwijał i bardzo, bardzo sobie to cenię, bo czuję postęp. Jednak w tamtym sezonie uważam, że grałem troszeczkę słabiej niż w tym i dzięki tym ćwiczeniom, systematycznym, regularnym treningom i no, zaawansowanym ćwiczeniom mogę tak naprawdę dalej się rozwijać, co jest dla mnie bardzo ważne.
Mateusz mówił, że rozmowy trwają. Wiesz, jak może, Mikołaju, ten skład się ewentualnie AZS-u zmienić? Jak ta ekipa może się wykrystalizować na kolejny sezon i o co byście chcieli powalczyć?
Na pewno chcielibyśmy zagrać lepiej. Ja raczej stawiam sobie takie personalne cele, więc chciałbym jeszcze lepszy wynik wykręcić, dlatego bardzo tam się staram, na treningach oczywiście i tak dalej. Aczkolwiek jeśli chodzi o skład, niestety nie mam jeszcze żadnych informacji na ten temat. Raczej próbuję skupiać się tutaj na sobie i na wsparciu drużyny.
Sportowa dyplomacja na wysokim <laughs> poziomie. Ostatnia kwestia, panowie, bo rozmawialiśmy o tym jeszcze przed wejściem na antenę, o takim ekspresyjnym podejściu do tematu przy stole. Mikołaj mówi, że lubi sobie pokrzyczeć, a ty, Mateusz, jak to jest u ciebie? I jeżeli tak, to co wy krzyczycie? Bo ja tam czasami słyszę jakieś wschodnie zwroty, ale kiedyś pytałem Lucjana Błaszczyka, to to nie jest nic konkretnego.
Znaczy u mnie myślę, że to się zmieniło z wiekiem. W momencie, kiedy byłem młodszy, to byłem bardzo ekspresyjny i myślę, że zarówno mi to pomagało, jak niekiedy potrafiło mi jednak przeszkodzić. W tym momencie myślę, że jestem trochę spokojniejszy przy stole. Także wychodzi to ze zmiennym efektem. Ja też w tym sezonie miałem problemy z wygrywaniem w końcówkach meczu, więc myślę, że w przyszłym sezonie będę musiał zmienić trochę podejście. Ale tak jak mówię, jak byłem młodszy, byłem dużo bardziej ekspresyjny. Teraz jednak się trochę stonowałem przy stole z wymiernym skutkiem.
A krzyczycie coś po chińsku?
Myślę, że nie wiemy, w jakim języku do końca krzyczymy. To jest, myślę, kwestia interpretacyjna, kwestia też, myślę, nie wiem, kreatywności. Sam nie wiem, myślę, że...
No zdarzy się, że krzykniemy na przykład tak jest, albo nie wiem, super chociażby, tak, żeby się zmotywować. Mi to właśnie zawsze pomagało, chociaż tak jak u Mateusza, u mnie też się to zmieniło. Gdy byłem młodszy, byłem bardziej stonowany. Natomiast potem zacząłem studiować psychologię i tam wyczytałem, że dobre nastawienie już przed meczem jest bardzo ważne. I mi w tym dobrym nastawieniu właśnie pomagało krzyczenie i podbudowywanie się. I przed meczem już tak naprawdę wychodziłem wmawiałem sobie, że jestem takim potworem i teraz zostawię tutaj serce, nie? No uważam, że mi to pomaga, aczkolwiek również zależy, gdyż w trudniejszych meczach czasem jednak potrzebna jest ta chłodna głowa, odstudzenie emocji i większe przemyślenie gry niż tylko tak naprawdę na wariata, agresywna gra i tak dalej.
Panowie, nawet jeżeli krzyczycie po chińsku, to pożegnamy się po polsku, <laughs> żeby tutaj nie wprowadzać zamieszania. Mateusz Żelengowski, Mikołaj Stodolica, tenisiści stołowi, brązowi medaliści Akademickich Mistrzostw Polski Uniwersytetu Zielonogórskiego byli naszymi gośćmi.
Dziękuję bardzo.
Raz jeszcze wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
To była Szatnia Akademików. Marcin Krzywicki. Dobrej majówki życzymy. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Gdy skończy się mecz, kiedy dziennikarze zadadzą już wszystkie pytania, wówczas do szatni wchodzimy my. Szatnia Akademików. To miejsce nie tylko na wnikliwą analizę zwycięstw i porażek AZS-u Uniwersytetu Zielonogórskiego. Pytać będziemy o wszystko.